Władysław Bartoszewski. Na pewno nie wszystko, co warto, to się opłaca, ale jeszcze pewniej nie wszystko, co się opłaca, to jest w życiu coś warte. W dzieciństwie słyszałem od ojca, że podstawowym kryterium oceny człowieka jest jego uczciwość, nie zaś narodowość, pochodzenie czy wiara. Uczciwość. Kłopot z ludzką naturą polega na tym, że człowiek potrafi oswoić się z rzeczami, wydawałoby się, niemożliwymi do oswojenia. Ta przetransportowana na nasze doświadczenia stara zasada czekistów, którą podobno sformułował sam Lenin, a stosował nasz wielki rodak Feliks Dzierżyński, ufać bezgranicznie, ale kontrolować czujnie, czyli ufać potencjalnie i nie ufać w praktyce, pozostała. Nie ma sytuacji bez wyjścia tam, gdzie jest człowiek, który posiada wolę walki i wytrwania, który jest opanowany, czujny i twardy. Dla mnie patriotyzm jest wartością, to znaczy czymś pozytywnym, postawą wolną od demagogicznych podniet, od paranoicznego węszenia za wrogiem. Postawa na rzecz czegoś, a nie przeciw komuś, na rzecz godności, która wiąże się nieodmiennie z szacunkiem dla ludzi innego pochodzenia, innej wiary, bo uznanie różnorodności kulturowej, różnorodności pamięci pokoleń, rozmaitości tradycji wzbogaca wspólnotę państwową. Na rzecz czegoś, na rzecz szklanych domów. Ja wiem, że dziś Żeromski nie w modzie, ale te szklane domy trafnie symbolizowały coś czystego, przejrzystego, przeciwstawiającego się zaduchowi, ciasnocie poglądów, ciemnocie. Inteligent tym się różni od nieinteligenta, że nie obraża się o żarty. Rozumie żarty i lubi żarty. Życie trudne, lecz nie nudne.
Są tacy ludzie, którzy sądzą, że jedynym gwarantem ich istnienia jest czyhający wróg. Bez wroga nie da rady. Bez wroga traci się ważność. Im więcej wrogów, tym większe moje znaczenie w świecie. A gdy nadchodzi czas prawdziwego zagrożenia, okazuje się, że brakuje sojuszników. O nich przecież nie było mowy. Jeśli polityka ma polegać na wielkim kłamstwie, to ja będę mówił, że do Oświęcimia wpakowali mnie Francuzi. Od ludzi można oczekiwać odwagi, bohaterstwa, nawet należy oczekiwać, ale też trzeba się liczyć z faktem, że są ludźmi. Synku, nie kłam, bo kto kłamie, to może ukraść, a kto kradnie, to może i zabić, a przede wszystkim nigdy i niczego lekkomyślnie nie podpisuj. Zanim coś podpiszesz, to zastanów się, nie raz, ale wiele razy. Poradź się mamy albo nauczyciela w szkole się poradź, ale nie podpisuj niczego lekkomyślnie. Jak się ktoś urodził człowiekiem, to łatwiej mu jest być człowiekiem, niż stać się świnią. Jeśli panna nie jest piękna i posażna, to powinna być choć sympatyczna, a nie nabzdyczona. Jeśli wszystko nas dzieli, to dialog nie ma sensu. Kiedy coś uparcie gaśnie, zaufaj iskierce nadziei. Kocham moich rodaków, choć doprowadzają mnie do cholery. Mieszkałem w domu pełnym inteligencji przy ulicy Mickiewicza trzydzieści siedem, na drugim piętrze. Ale jeśli ktoś się bał, to nie Niemców. Jeżeli niemiecki oficer zobaczył mnie na ulicy i nie otrzymał rozkazu aresztowania mnie, nie miałem się czego bać. Ale gdy polski sąsiad, który zauważył, że kupiłem więcej chleba niż zwykle, musiałem się bać.
Największym problemem Polski jest zły stosunek do samego siebie. Podejrzliwość, kłótliwość, swarliwość, nienawiść, kompleksy, brak pewności siebie i negatywny stosunek do własnej historii. I aby jeden drugiemu mógł dojechać dobrze, gotów jest przy okazji popełnić samobójstwo. Ktoś to przecież powinien zrobić, znak zapytania. Ktoś powinien reagować, znak zapytania. Ktoś powinien się przeciwstawić, znak zapytania. Ktoś powinien protestować, znak zapytania. Ja sobie też zadawałem takie pytania, sam. I znajdowałem taką odpowiedź. Jeżeli ktoś, to dlaczego nie ja? Nie wierzcie zegarom. Czas wymyślił je dla zabawy. Warto być uczciwym, choć nie zawsze się to opłaca. Opłaca się być nieuczciwym, ale nie warto. Po to działałem w A K, po to siedziałem w więzieniu, po to byłem w P R L w opozycji, żeby w wolnej Polsce każdy miał prawo głosu. Tak się pocieszam. Bóg chciał, żebyś przeżył nie po to, byś się nad sobą litował, ale żebyś upewnił się, że musi istnieć dobro. Są wokół nas ludzie cierpiący bardziej niż ty. Pomóż im. Otwórz oczy. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie. Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. Wybór należy do Ciebie. Kogo wybierzesz teraz? Friedrich Nietzsche czy George Bernard Shaw?